O, a to jest to. No dla mnie efekt działania Polyversum jest doskonały, ponieważ jak wyrywaliśmy pietruszkę, to były pierwsze dni lipca, to tych plam było prawie że na każdym korzeniu bardzo dużo. Większość z tych plam zniknęła. Pojedyncze sztuki widać, że jest skórka, naskórek, nabłonek jest lekko skorkowaciały, ale tylko w górnej części, a pozostała część korzenia jest biała. Robiliśmy przed zabiegiem Polyversum zwalczanie mączniaka prawdziwego tydzień, nie, dwa tygodnie, przepraszam, dwa tygodnie przed Polyversum i potem Polyversum to było w pierwszych dniach lipca, kiedy główka była około półtora centymetra, z przemieszczeniem, z dawką wody dziesięć milimetrów za pomocą deszczowni, bo nie było opadów w tym czasie. Po dwóch tygodniach zrobiliśmy drugą dawkę, też z dawką wody dziesięć milimetrów. I potem już żadnych zabiegów fungicydowych do dzisiejszego dnia, to jest do dwudziestego drugiego października. Ta plantacja wygląda jak wygląda, trochę są kłopoty z żółtlicą, no jakieś tam drobne przejaśnienia na dolnych liściach, ale góra jest, jak widać, zdrowa. Najlepiej to wygląda na taśmie na chłodni nowej, nowo zbudowanej w Lipiu, po umyciu na taśmie. Nie widać żadnych pozostałości, żadnego ordzawienia.
Tak.